Cześć, witam na kanale Hard Reset. W tym odcinku pokażę Ci, jak włączyć usługę TalkBack w telefonie Xiaomi czternaście T. Na początku przechodzimy do y, aplikacji ustawień, a następnie zjeżdżamy w dół do opcji Informacje, doda- dodatkowe ustawienia. Teraz wybieramy opcję ułatwienia dostępu, a następnie wzrok. Teraz wybieramy opcję TalkBack, a następnie wybieramy włącz usługę oraz zezwól. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć.